Teraz. Dawaj, pokaż jak.
Ręka, łokieć i kolano.
Dawaj. Dawaj, pokaż.
Ręka, łokieć i kolano.
Jedziesz.
Ręka, łokieć i kolano. Ba, ba, ba. Fuck. Jeszcze raz.
Weź z tymi efektami głośnymi, tymi. Dawaj.
Ręka,
Z efektami. Łokieć i kolano.
łokieć i kolano. O!
Teraz pokaż, jakbyś kogoś na glebie bił.
<laughs> Na glebie to wiesz co robię?
Co?
Stanę. Jeb i gleba.
I później.
I później
<coughs> I umiera.
Tyle.
I zamyka mu się świat.
<laughs> Co?
Pokaż, jak wysoko potrafisz nogę i tak. No. Jeszcze raz. Tak, tak jakbyś kogoś bił.
Z efektami.
Efekty, efekty. Dawaj, jedziesz.
Nie mogę wysoko podnieść nogę, bo
Jagodami. Dziewczę, jak miło, nazbierała jagód most. Choć Jasiu, to ci dom, dom ci jagód ze Zbozeska, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham.
Harnaj.
Ôbejdź lasy, góry, ôbejdź lasy, góry, ôbejdź lasy, góry i wróć się do nieba. Ôbejdź lasy, góry, ôbejdź lasy, góry, ôbejdź lasy, góry i wróć się do nieba.